Dzisiejszy mecz Stelmetu Zielona Góra z P G E Turowem Zgorzelec po raz kolejny Turów wygrywa na, na, na zielonogórskim parkiecie. Czy jest jakiś, znaleźć jakiś sposób na Zielonogórzan akurat w tej hali?
Znaczy, czy znaleźliśmy, no, na pewno przyjechaliśmy tutaj i graliśmy swoją koszykówkę, nie daliśmy się otworzyć przeciwnikowi, co nam się to bardzo dało. Cieszymy się, bo zagraliśmy też na dobrej skuteczności w ataku. Także co, zagraliśmy drużynowo, zagraliśmy swoje, agresywnie, no i to skutkowało tym, że wygraliśmy.
Czy Jacksona dzisiaj bardzo brakowało w składzie?
Znaczy, można powiedzieć, że mamy, na pewno brakowało D J-a w naszym składzie, ale jak widać, mamy naprawdę dwunastu, trzynastu zawodników, którzy po prostu każdy może wejść i każdy może wziąć ciężar na własne barki gry, także z tego się bardzo cieszymy. No, miejmy nadzieję, że D J szybko wróci do nas i już na nas na kolejny mecz, jeśli chodzi już o pierwszy mecz play-offu, będzie z nami.
Dzisiaj nie tylko drużyna Turowa była osłabiona, w drużynie z Zielonej Góry nie grał Dejan Borowniak, jeden z naszych głównych podkoszowych. Czy dla pana jako, jako dla wysokiego zawodnika to, był, to było duże ułatwienie, jeżeli chodzi o walkę z tym zespołem?
Znaczy tak, to, no, to na pewno, no wiadomo, że Dejan jest naprawdę, można powiedzieć, że jest jednym z li-, liderów z zielonogórskiej drużyny, także jego brak na pewno był widoczny. No ale no, tak jak mówimy, no, my się przygotowujemy na każdy zespół, czy grają wszyscy liderzy, czy nie, po prostu podchodzimy do tego meczu w stu procentach sko-, skoncentrowani i po prostu gramy tak, żeby mecz wygrać.
Macie fotel lidera już zapewniony od dwóch kolejek. Dzisiaj przypieczętowaliście swoje panowanie w, w tabeli. Na kogo się nastawiacie? Już nie mówię o tej pierwszej rundzie, bo to już wiemy, ale na drugą rundę. Z kim chcielibyście zagrać drugą rundę playoffów?
Znaczy powiem szczerze, na razie nie zakładamy tego, co się będzie działo, po prostu przed nami jest teraz pierwszy mecz play-offu w sobotę, także y, mamy teraz chwilę, żeby odpocząć, później po prostu przygotowujemy się tylko i wyłącznie na ten mecz, także na kogo trafimy dalej. Mogę powiedzieć tak, jeżeli chcemy coś w tym sezonie osiągnąć, to nie możemy patrzeć na przeciwnika, po prostu musimy grać swoje i doprowadzać do tego, że to będziemy wygrywać.
Jeszcze na koniec zapytam tylko, jak pan może ocenić dzisiejszą grę Stelmetu, już nie patrząc na te braki w, w składzie, tylko na, na to, co się działo na parkiecie, bo jednak e, opanowaliście parkiet, zagraliście świetny mecz, a Stelmet nie dawał sobie z wami rady.
Znaczy, no, ciężko to na gorąco określić, wiadomo, no różne są mecze, nieraz yy, będzie tak, że po prostu Zastal będzie, Stelmet, przepraszam, to już teraz bardziej, będzie po prostu wiódł prym na, przez cały mecz na parkiecie, no a dzisiaj po prostu my przejęliśmy pałeczkę, my stawialiśmy warunki i, i cieszymy się z tego, że po prostu tak się udało.
Lanie na koniec szóstek od Turowa Zgorzelec i znowuż we własnej hali.
Na pewno boli ta porażka. Graliśmy dzisiaj bardzo źle, myślę, że bez energii. Eee, mm, ciężko cokolwiek powiedzieć po takim meczu, bo to, bo to na pewno, to na pewno nie powinno się zdarzyć. Szczególnie tutaj przed swoimi kibicami.
Bardzo duże znaczenie, wygląda na to, miał, był brak Dejana Borowniaka w składzie. Czy ta rotacja została zachwiana?
Mm, bez przesady, nie, nie, nie. Yy, takie coś może się zdarzyć, że jeden, dwóch zawodników może, może nie grać z powodu kontuzji i nigdy nie możemy tu wymówek yy, w tym stylu mówić, także, także zawodnicy to, drużyna to dwunastu zawodników i, i, i po prostu dzisiaj zagraliśmy bardzo słabo.
Na dzień dobry w playoffach Energa Czarni. Boimy się, nie boimy się?
Mm. Mm, jeszcze dużo czasu troszeczkę mamy, żeby, żeby się przygotować. Na pewno to będzie ciężkie, ciężka seria. To jest na pewno mm, niezła drużyna z, z bardzo doświadczonym trenerem, który, który na pewno będzie gotowy. Yy, no, natomiast no, musimy na pewno zagrać dużo, dużo lepiej.
I przede wszystkim chyba będzie trzeba dołożyć taką konsekwencję w jakichś grach. No te wpadki zbyt często chyba się zdarzały Stelmetowi podczas tego sezonu.
No na pewno. Wydaje mi się, że, że czasami troszeczkę może brakować yy, hmm, takiego, mm, takiego, takiego może charakteru, jak szczególnie, szczególnie jak, jak przegrywamy kilkunastoma punktami, to trzeba wtedy jak najbardziej się w sobie zawziąć i, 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 i walczyć jeszcze bardziej, to czasami troszeczkę to brakuje i za łatwo odpuszczamy.